Witajcie, drodzy widzowie. W dniu dzisiejszym znajdujemy się w Poznaniu i chcemy Wam pokazać Zamek Królewski, jedno z najważniejszych miejsc związanych z historią tego miasta i całej Polski. To właśnie tutaj przez wieki toczyły się ważne wydarzenia polityczne, tutaj podejmowano kluczowe decyzje i gościli polscy władcy. Choć zamek wielokrotnie niszczony i odbudowywany zmienił swój wygląd, do dziś zachwyca sylwetką górującą nad miastem i przypomina o królewskiej przeszłości Poznania. Zapraszamy do oglądania filmu.
Podczas zwiedzania Zamku Królewskiego można zobaczyć wiele interesujących ekspozycji i wystaw czasowych, które przybliżają historię zarówno miasta, jak i całego kraju. Zamek pełni dziś rolę muzeum i przestrzeni kulturalnej, w której organizowane są wykłady, koncerty i prezentacje sztuki. Zwiedzający mogą obejrzeć sale stylizowane na dawne komnaty królewskie oraz wystawy poświęcone władcom i życiu dworskiemu. To miejsce, które pozwala dosłownie przenieść się w czasie i lepiej zrozumieć dzieje Polski. Nasze zwiedzanie rozpoczynamy od tarasu widokowego, z którego roztacza się piękna panorama na Stare Miasto, ratusz oraz dachy poznańskich kamienic. Gdy spojrzymy w stronę Starego Rynku, od razu widzimy wieżę ratusza z charakterystycznymi koziołkami, które każdego dnia w południe przyciągają tłumy turystów. Po prawej stronie wyróżnia się smukła sylwetka kościoła farnego, jednego z najpiękniejszych barokowych zabytków w Polsce. Nieco dalej wzrok przyciągają wieże katedry na Ostrowie Tumskim, miejsca chrztu Polski i kolebki naszej państwowości. W pogodny dzień dostrzec można także rozległe tereny nadwarciańskie oraz mosty łączące poszczególne części miasta. Panorama z tarasu daje wyjątkową okazję, by zobaczyć zarówno historyczne serce Poznania, jak i nowoczesne centrum z jego wieżowcami, tworzącymi ciekawy kontrast ze średniowieczną zabudową. Współczesna wieża ma około 43 metry wysokości i dwa tarasy, zadaszony na poziomie około 30 metrów oraz górny pod otwartym niebem.
Historia Zamku Królewskiego w Poznaniu sięga czasów średniowiecza. Pierwsze umocnienia na wzgórzu powstały już w XIII wieku za panowania Przemysła I. Jego syn, Przemysł II, późniejszy król Polski, uczynił Poznań swoją główną siedzibą i to właśnie stąd planował koronację. To on rozpoczął budowę murowanej rezydencji, która miała podkreślać znaczenie dynastii piastowskiej oraz ambicje odrodzonego Królestwa Polskiego. Zamek wyrastał na jedną z największych świeckich rezydencji w kraju. Dominował nad miastem, a jego potężna wieża budziła respekt u podróżnych zbliżających się do Poznania.
W XIV wieku zamek przeżywał trudne chwile. W 1331 roku podczas najazdu wojska czeskie poważnie go uszkodziły. Wkrótce jednak został odbudowany i rozbudowywany, zyskując gotycki dom mieszkalny, potężną wieżę i mury obwodowe. Od czasów Władysława Łokietka pełnił rolę stałej siedziby starostów generalnych Wielkopolski, którzy sprawowali tutaj władzę nad regionem. W 1434 roku Władysław Jagiełło zlecił odbudowę mocno zniszczonej wieży, a sam zamek oprócz funkcji reprezentacyjnych był też ważnym centrum administracyjnym. To właśnie tutaj 29 maja 1493 roku wielki mistrz krzyżacki Hans von Tiefen złożył królowi Janowi Olbrachtowi hołd lenny. Wydarzenie o ogromnym znaczeniu politycznym, które zapisało się w historii i do dziś przypominane jest w źródłach. Zamek był również miejscem obrad i zgromadzeń, a w kolejnych wiekach odbywały się w nim posiedzenia instytucji takich jak Komisja Skarbowa Poznańska. Przez stulecia pełnił więc zarówno rolę siedziby urzędników i starostów, jak i symbol królewskiej obecności w sercu Wielkopolski.
Po chwili podziwiania widoków schodzimy do wnętrz i rozpoczynamy zwiedzanie kolejnych sal. Każde pomieszczenie przenosi nas w inny świat, pokazując rozwój rzemiosła, kunszt twórców i przedmioty, którymi żyły dawne pokolenia. Na początku trafiamy do sali Przemysła, stylizowanej na średniowieczną komnatę, której ceglane ściany i sklepienie przypominają o czasach potęgi królewskiej. To wprowadzenie w historię władcy i dzieje samej budowli. Dalej oglądamy zbiory sztuki użytkowej, od broni przez dawne stroje i przedmioty liturgiczne, po eleganckie meble i naczynia, które razem tworzą obraz codzienności na przestrzeni stuleci. Na wyższych piętrach sale prowadzą nas przez barok, klasycyzm i historyzm. Zdobione instrumenty, żyrandole, tkaniny i wystawy pokazują, jak zmieniały się gusta i mody. Nie brakuje również akcentów spoza Europy. Eksponaty z odległych stron świata uzupełniają opowieść o kontaktach i fascynacjach dawnych epok. W podziemiach przygotowano ekspozycję o charakterze skarbca z najcenniejszymi artefaktami, biżuterią, kunsztownymi ozdobami stroju i drobnymi przedmiotami codziennego użytku. Tego miejsca celowo nie pokażemy Wam w filmie. Gorąco zachęcamy, żebyście przyjechali do Poznania i sami odkryli cały skarbiec, a naprawdę jest co oglądać.
Mury zamku pamiętają również dramatyczny pożar z 1536 roku, który strawił znaczną część budowli oraz dużą część miasta. Odbudową w duchu renesansu zajęli się wówczas starostowie z rodu Górków, nadając zamkowi nowe skrzydła i bardziej reprezentacyjny wygląd. Niespokojny XVII wiek przyniósł kolejne zniszczenia. W czasie potopu szwedzkiego mury zostały poważnie uszkodzone, a cenne wyposażenie wywieziono. Później zamek wielokrotnie gościł wojska różnych stron, aż w XVIII wieku coraz bardziej chylił się ku ruinie. Ostatni starosta generalny Wielkopolski, Kazimierz Raczyński, wzniósł tu budynek archiwum, wykorzystując fragmenty dawnych murów. W XIX wieku władze pruskie rozebrały znaczną część ruin i wznosiły tu zabudowania urzędowe. Przez wiele lat mieściło się na tym miejscu archiwum. W czasie II wojny światowej wzgórze uległo kolejnym zniszczeniom, a w 1945 roku zamek praktycznie przestał istnieć. Dopiero w drugiej połowie XX wieku rozpoczęto jego odbudowę. Najpierw w latach 60., a następnie po latach dyskusji w latach 2010-2013 odtworzono wieżę i część budowli. Dzięki temu zamek znów wznosi się nad Poznaniem, przypominając o swojej dawnej świetności i królewskich ambicjach Przemysła II.
Dziś zamek to oddział Muzeum Narodowego prezentujący sztukę użytkową. Unikatowe w skali kraju miejsce poświęcone w całości tej dziedzinie. Na wystawie stałej zobaczycie szeroki przekrój obiektów od średniowiecza po współczesność. Meble, ceramikę, szkło, wyroby z metalu, broń, biżuterię, tkaniny i ubiory, a także projekty wzornicze. Program wydarzeń dopełniają koncerty, wykłady i oprowadzania tematyczne, dzięki którym zamek żyje każdego dnia i przyciąga zarówno mieszkańców, jak i turystów. Dlaczego warto odwiedzić Zamek Królewski w Poznaniu? To wyjątkowa okazja, aby poczuć klimat średniowiecza, przejść przez odtworzone wnętrza i zobaczyć, jak na przestrzeni wieków zmieniały się funkcje królewskiej rezydencji. To także świetny punkt widokowy, miejsce, z którego Poznań pokazuje swoje dwa oblicza: historyczne serce i nowoczesną panoramę. A do tego bogata wystawa sztuki użytkowej, którą trudno obejrzeć w jednym tempie. Każdy znajdzie tu coś dla siebie, od historii po design.
Podsumowując, Zamek Królewski w Poznaniu to miejsce, które warto wpisać na listę zwiedzania. Pozwala przenieść się w czasie, zrozumieć znaczenie Wielkopolski w dziejach państwa i spojrzeć na miasto z niecodziennej perspektywy. Zachęcamy Was, abyście odwiedzili to miejsce osobiście i odkryli jego bogatą historię. Jeśli spodobał się Wam nasz film, nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału oraz kliknąć w dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych materiałów.
Będzie nam bardzo miło, jeśli zostawicie komentarz i podzielicie się swoimi wrażeniami. Zapraszamy na kolejne odcinki, w których odwiedzamy następne fascynujące i ciekawe miejsca. Pozdrawiamy!